I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot.
Taka gra nazywa się Marionetki. Do tej gry będę potrzebował dwójki wolontariuszy. Dwój, dwóch, dwój, dwóch osób, które nie będą się bały stanąć tutaj na scenie, chociaż nie będą musiały niczego mówić, będą musiały się wykazać i kreatywnością, i zręcznością w działaniu, prawda?
Jak się nie zgłosicie, to wybieramy.
Jak, jak się nie zgłosicie, to osoby, które grają w scence, mają prawo wyboru, także wtedy bójcie się przystojni i piękne.
No dobra. O, jest!
Jest jakiś ochotnik? Jest! Jest! Są dwie ochotniczki, zapraszamy, zapraszamy.
Brawo!
Brawa! Jak się nazywacie?
Paulina. Ela.
Bardzo mi miło, ja jestem Jurek. Tutaj jest Agata i Agnieszka. Możecie sobie wybrać po jednej z nich, prawda? I już wam tłumaczę, o co chodzi. To są dziewczyny, wasze marionetki. Nimi musicie sterować w tej scence. One mogą same mówić, natomiast nie potrafią się poruszać. Jeżeli rękę weźmiemy do góry, ręka pozostaje w górze. Jeżeli głowę obrócimy w bok, głowa pozostaje z boku. Później, żeby patrzyła z powrotem prosto, trzeba ją ustawić prosto. Jeżeli chcecie, żeby marionetka się obróciła, musicie ją obrócić. To jest raczej logiczne. Jeżeli noga ma się ruszyć do przodu, klepnąć nogę w tył, wystarczy i ona wtedy zacznie chodzić, tak? Teraz trzeba wyprostować marionetkę. Działa, prawda? Eee, w tej scence będziemy potrzebowali od was, droga publiczności, zwykłej propozycji, zwykłej takiej codziennej czynności, którą wykonuje się codziennie, nawet i po kilka razy.
Ale można dwie osoby.
Ale można to robić w dwie osoby, tak, to jest bardzo istotne. Kąpiel, wspólna kąpiel, wspólna kąpiel pod prysznicem, prasowanie. O, to jest dobra sugestia, bardzo dobra sugestia. Musicie, dziewczyny, wyprasować dwieście koszul w tej scence. E, dziewczyny wami sterują, wy możecie tylko i wyłącznie mówić. Trzy, dwa.
To gdzie masz tą deskę do prasowania, taką zieloną?
Tam leży.
Tam leży.
No, ale ja ją tutaj ściągnę jakoś.
E,
Tak wiesz, taką, mam taką siłę.
Ona jest już blisko.
A! Tu jest!
O!
O!
Jedno.
Patrz, mam!
Bierzesz ją jedną ręką.
No! Patrz, o!
O!
No i...
E, no raczej.
Masz koszulę?
Tutaj. O, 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 tu, zobacz, jak wisi na jednym palcu.
No, chciałem rozłożyć. Aha. Rękawek, rękawek.
To ja popatrzę. Zimno ci takim, wiesz, spłukiwaczem, spłukiwaczem, ale do wody, takim do prasowania.
Psiknij, psiknij, tak.
Czekaj, bo coś nie działa ten nacisk.
Tak muszę zakręcić, zakręcić muszę, wiesz?
O, to ona!
O,
Kręcisz psika, kręcisz psika.
no, działa, działa.
Zobacz, zobacz, ale żeby nie było tutaj.
Ja ją mokre całe już tutaj mi jest w ogóle. Ym. Tak kładzone.
To może jeszcze znajdziemy żelazko.
Psiknę to żelazko.
To ja poczekam. Bo tak będę chodzić.
Nie wiem, gdzie jest.
Szukaj, szukaj.
Widzę.
Szukaj. Tam! Nie, nie, nie! Nie, tam!
A, tam.
Na wyciągnięcie ręki.
Mam.
Dawaj! Dawaj! Może zrobimy to jeszcze dziś. Tylko mi nie przypal. O!
Tu kładę to.
To ja popatrzę. Czekaj, idę. E, na dwie ręce? Ja podtrzymam kabel, dobra? Zobacz, mam go tutaj w ręce.
Aha.
Tam jest wtyczka.
Widzę ją!
Ja też!
I co teraz?
Patrz, jest listwa. Już działa.
A z wrażenia usiadłem.
I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot.